Witam Państwa serdecznie. Witam na kanale wszystkie bliźnięta, które tutaj są. Dzisiaj dla Was też są fajne karty na ten tydzień. Myślę, że się dużo spodoba. Dużo też rozwieje wątpliwości, co zrobić, jak zrobić. Więc zawsze tak się staram, żeby to na niedzielę było gotowe, żeby można było zaplanować sobie cały tydzień. Więc zobaczymy też oczywiście dla wszystkich pięćdziesiąt plus. Oczywiście osoby, które mnie oglądają, a nie subskrybują, to zapraszam do subskrypcji, bo dużo Was mnie ogląda, dużo dochodzi nowych osób, ale nie subskrybujecie, a będzie mi miło, jeśli będziecie subskrybować, to mój kanał będzie się oczywiście rozwijać. A jak się podoba, to zapraszam do lajkowania i możecie oczywiście zostawić komentarz. Jest nam miło czytać te wszystkie komentarze i jeśli chcecie coś usłyszeć ciekawego, to też możecie napisać w komentarzu. Chętnie dla Was to zrobimy. A indywidualny rozkład, jak chcecie, to zapraszam na stronę. A tymczasem zobaczę, co ogólnie w tym tygodniu będzie dla wszystkich pięćdziesiąt plus. Zobaczymy, co tutaj mamy w kartach. Dla wszystkich pięćdziesiąt plus będzie ważny dokument, ważne papiery dla bliźniąt i tu jest pokazany sąd, więc to jest ważna decyzja, którą macie do, którą podejmować będziecie w tym tygodniu albo już podjęliście i teraz czekacie na taki rezultat, więc dla Was rezultat jest super. Widać, że na pewno macie możliwość podróżowania, ale podróż ciężka, więc niekoniecznie chcecie tam jechać, gdzie macie jechać, więc to też należałoby tutaj przemyśleć. Karty też pokazują, że do niektórych z Was osób będzie chciał ktoś wrócić. Może to być mężczyzna, może być kobieta, ale widać w kartach, że będzie ta osoba chciała na nowo zaistnieć w Waszym życiu. Jest też takie ostrzeżenie, żeby zwrócić uwagę, żeby ktoś Was po prostu nie okradł. I tu nie chodzi o jakieś, o jakąś kradzież, czy cokolwiek tak ogólnie, że ktoś Wam coś zabierze gdzieś. Może was, Wam ukraść coś z domu, ale może też Wam ukraść coś, co jest dla Was cenne i niekoniecznie to jest jakaś rzecz materialna. Czasem kradną nam pomysły, czasem kradną inne rzeczy, które nie są materialne, a są dla nas bardzo wartościowe. A więc na to musicie zwrócić uwagę.
Zobaczymy teraz, co ogólnie będzie w tym tygodniu dla Was wszystkich. Sama jestem też ciekawa zawsze tych kart, <laughs> więc to też jest takie inspirujące. Zobaczymy, co ogólnie w tym tygodniu dla wszystkich bliźniąt. Hmm. I na pewno tu jest pokazane, że będzie troszkę zamieszania, są plotki, więc musicie uważać na jakieś osoby, które mogą coś rozsiewać, gadać, coś, co nie jest zupełnie prawdą. Widać też, że skończy się dla Was trudny czas ciężkiej jakiejś pracy, ciężkiego przejścia, takiego chwilowe jakieś utrudnia-, utrudnienia są tu pokazane w pracy. I tu jest pokazane, że nie powinniście się martwić, więc jeśli już coś jest, no to powinniście mieć na uwadze, że to się właśnie w tym tygodniu skończy dla niektórych, a dla niektórych się może rozpocząć, ale też jeszcze w tym tygodniu będzie mogło się zakończyć. Tu jest też pokazane, że na pewno y, osoby, które starają się o pracę, to widać, że mają dobre szanse na to, żeby podjąć nową pracę. I tu jest też pokazane, że możecie wrócić do poprzedniej pracy, to też będzie dla Was dobrą opcją. Być może dla niektórych z Was są to bardzo cenne informacje, które pomogą dalej decydować. Pamiętajcie, że w życiu najważniejsze jest to, żeby nie zasypiać, tylko myśleć o tym, co powinno być dla Was ważne. Zobaczymy teraz ważne zdarzenie dla wszystkich pięćdziesiąt plus. Na pewno tu jest pokazane, że coś będziecie mogli stworzyć. Macie dobrą, dobry pomysł na dobrą inspirację i ktoś będzie Was chciał z tego po prostu odsunąć. Tu jest pokazane, że warto to realizować. Nie dajcie się odsunąć na bok. Powinniście po prostu to zrobić. To jest dla Was po prostu przyszłość, która jest cenna i powinniście z tych pomysłów jak najbardziej korzystać. Ważne zdarzenie też tutaj jest pokazane, że na pewno dotyczące Waszej relacji, Waszej miłości jest pokazane, że będzie wszystko dobrze, czyli coś się poukłada, jak nawet byłoby coś nie tak, byłoby źle. Będzie zmiana w sprawach uczuciowych na lepsze. Zobaczymy teraz ważne zdarzenie ogólnie dla wszystkich bliźniąt.
Jest pokazane, że powinniście coś zmienić w domu. Inspiracja. Tu jest pokazane, że dużo potrzeba spraw, które powinniście wziąć w swoje ręce, pozmieniać coś. Dobrze jest czasem przemeblować w domu, to też inaczej w waszym życiu będzie się działo. Karty też pokazują, że będzie jakaś wiadomość, nie zwracajcie na to uwagi, ale to też jest ważnym zdarzeniem. Jest też pokazane, że ktoś właśnie do Was będzie chciał przyjechać i tu karty sugerują jako ważne zdarzenie, żebyście zwrócili uwagę, że nie warto angażować się w jakąś znajomość. Niekoniecznie musi być to związek. Wypadła jakaś karta czwarta, więc powiem, co tu jest. To jest czwórka pucharów. Ona zawsze symbolizuje, że na wszystko macie czas. Wszystko to, co planujecie, będzie mogło się wydarzyć, ale na to potrzebujecie kilku miesięcy. Więc nie wszystko się da załatwić bardzo szybko, nie powinniście się z tym spieszyć. Dobrze. Zobaczymy teraz ogólnie dla pięćdziesiąt plus, na co uważać. Być może jest jakaś przeszkoda w tym tygodniu i trzeba będzie ją jakoś pokonać. Zobaczymy, co tu nam wyjdzie w kartach. I tu jest pokazane, że w zasadzie na przeszkodzie nie stoi nic, tylko wy sami stoicie na tej przeszkodzie. Dlatego, że macie stresy, że coś się nie uda, coś nie wyjdzie, nie wyjdzie. Sami budujecie między sobą mury, między ludźmi, więc warto nie myśleć pesymistycznie, tylko bardziej tutaj myśleć o tym, że to musi nam wyjść. Więc nawet jeśli będzie coś, na co powinniście uważać, no to nie stawiajcie sobie murów do realizacji. Tutaj jeśli chodzi o wszystkich spod znaku bliźniąt, na co powinni uważać, to powinni uważać jak najbardziej na to, że swoje osiągnięcia powinni trzymać w sekrecie i powinni coś zmienić w tych osiągnięciach, bo tu jest pokazane, że to, co robicie dotychczas, to nie zawsze będzie Wam przynosiło takie efekty, jakich byście się spodziewali. Więc to tak na razie widać. Zobaczymy teraz, co będzie w miłości dla wszystkich. Zobaczymy dla niej, dla niego i też będzie dla singli. Więc dla niej tu jest pokazane przede wszystkim, jak najbardziej osiągniesz swój cel, więc możesz działać jak najbardziej. Tu jest jako dziewiątka mieczy, to jest pokazane, że przed Tobą są duże sukcesy do tego, żebyś mogła pokonać jakiś strach i przezwyciężyć wszystko to, co stoi na przeszkodzie do tego, żeby zrobić ten krok do przodu w sprawie uczuć. Natomiast dla niego, zobaczymy ogólnie, A tu jest pokazane, że jak najbardziej pełne osiągnięcie, więc jeśli planujesz i nie wiesz, czy zapytać się, może się zgodzi, może się nie zgodzi, na cokolwiek swojej partnerki, no to jest pokazane, że jak najbardziej możesz działać, to jest zwycięstwo twoje. No i zobaczymy, co będzie teraz dla singli. Dla singli ważne, żeby też zwrócili uwagę na swoje zdrowie, bo czasami e, jeśli ktoś e, nie dba o swoje zdrowie, nie zwraca na to uwagi, to potem może mieć negatywne skutki. I tu jest pokazane, że dużo zajmujecie się partnerem, partnerką, ludźmi wokół Was, ale nie zajmujecie się swoim życiem. I przez to możecie przyciągać jakieś osoby, które nie będą pozytywne w Waszym życiu, jeśli chodzi o ten czas teraz. Jednakże karty pokazują, że jeśli chcecie ułożyć sobie życie, to zacznijcie od siebie, zacznijcie myśleć pozytywnie na temat swojej oceny. Pojawi się ktoś nowy, ale możecie znów nie zwrócić na to uwagi przez swoją postawę, swoje zachowanie. Zobaczymy teraz przesłanie na tydzień dla wszystkich pięćdziesiąt plus. Zobaczymy, co tu jest. Tu jest pokazane, że powinniście być tylko dla siebie i wybrać szansę zmiany dla siebie. Myśleć o sobie, być może potrzebujecie, żeby zmienić też swój wizerunek. To też dobrze wpływa i na postawę życiową i w ogóle na wszelkie jakieś ciekawe rzeczy, które dzieją się w Waszym życiu, więc warto zadbać o swój wizerunek, pokazać się troszeczkę w innym świetle. Zobaczymy teraz przesłanie na tydzień dla wszystkich bliźniąt. I tu jest pokazane, że przede wszystkim powinniście myśleć o swojej pracy. Wasza praca jest Waszą przyszłością i Waszym zbiorem. To, co zasiejesz, to zbierzesz. O, to takie, tu jest pokazane bardzo tak w przenośni, więc warto na pracę zwrócić uwagę w tym tygodniu. Oczywiście to jest taki rozkład ogólny. Myślę, że rozwiał dużo tutaj wątpliwości, które być może Was męczyły, ale widać, że być może też rozwiałam coś i możecie podjąć w tym tygodniu fajne decyzje i też przygotować się do jakiejś sytuacji. Oczywiście, jeśli chcielibyście taki rozkład indywidualny dla siebie, to zapraszam do mnie na stronę, link pod filmem. A tymczasem dziękuję Państwu za uwagę.